Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jestem Magdalena Szarafin, autorka książki Finanzielle Freiheit in sieben Schritten i w tym krótkim wideo opowiem Wam pewną historię, która zdarzyła się kilka lat temu. Mereike Karrie, wówczas trzydziestodwuletnia doradczyni inwestycyjna z Frankfurtu, spędzała wtedy swój urlo, urlop we wios- w wiosce rybackiej we Włoszech. No i przechadzała się któregoś ranka w okolicach plaży, a tam spotkała pewnego rybaka. Rybak no nie łowił ryb, tylko siedział i patrzył w morze. No i Mereike się go zapytała, no czy dużo ryb dzisiaj złowił. No a on odpowiedział, no że dużo nie, no ale dla niego i dla niego i dla jego rodziny całkiem wystarczy, a nawet kilka mógł sprzedać na rynku, na bazarze. No i no, Mereike była zdziwiona, no i powiedziała do niego, no tak, no ale gdyby pan więcej pracował, no to mógłby pan złowić więcej ryb i zarobić w ten sposób więcej pieniędzy. A rybak na to powiedział, no tak, ale on bardziej sobie ceni swoją swobodę i czas wolny niż pracę, długą, długą pracę, wiele godzin pracy. No a Mereike no nie dawała za wygraną, no i powiedziała, no tak, no ale gdyby więcej, ciężej pracował, no to zarabiałby więcej pieniędzy i mógłby kupić dodatkowy statek, a później następny, mógłby zatrudnić ludzi, mógłby całą flotę rybacką otworzyć, no i wtedy naprawdę zacząłby zarabiać potężne pieniądze. No i tak za piętnaście, może dwadzieścia pięć lat, no osiągnąłby swój cel. No a rybak taki zdziwiony zapytał, no a co to jest za cel? No a Mereike do niego powiedziała, no tak, no gdyby te pieniądze, które zarobił, dobrze ulokował i generowałyby one dla niego comiesięczne strumienie pieniężne, no to mógłby z tego dochodu pasywnego żyć i w ten sposób zarówno rano, w południe, jak i wieczorem y, siadać nad brzegiem morza, no i upajać się pięknem y, błękitnego morza. No a rybak spojrzał na nią, no i powiedział, no tak, no ale w tym punkcie ja już dzisiaj jestem. No i to był dwunasty odcinek z serii trzydziestodniowe wyzwanie, a ja jestem Magdalena Szarafin i bardzo Wam dziękuję.